Rozpoczynamy dziś nowy rok liturgiczny. Pierwsza niedziela Adwentu. Okresu, który ma nas przygotować do jak najlepszego przeżycia nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Jednak nie tylko to stanowi o istocie tego wyjątkowego czasu. Chrystus w dzisiejszej Ewangelii mówi bardzo mocno: czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Zatem Adwent ma skierować nasze myśli także ku temu spotkaniu z Bogiem, który wezwie każdego z nas, jednak w dniu i w godzinie tylko Jemu wiadomej. Jakie będzie to spotkanie? Zależy w dużej mierze od właśnie tej naszej postawy, czujności, gotowości, od tej naszej wrażliwości serca i otwartości na przychodzącego Boga. Być może jednak najtrudniejszym wymiarem tego Chrystusowego wezwania do czuwania jest to, które każe skoncentrować się na rzeczywistości powtórnego przyjścia Chrystusa w chwale. Święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu mówi, że oczekujemy objawienia się naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oczekujemy. Co zatem znaczy to oczekiwanie, to czuwanie i po co mamy czuwać? Święty Jan Paweł II powiedział kiedyś, że kiedy wypowiadam to słowo czuwam, to tym samym odpowiadam na miłość. I myślę, że też w tym Chrystusowym wezwaniu czuwajcie, nie tyle powinniśmy czuć jakiś lęk, lęk przed śmiercią, przed końcem świata, ale bardziej powinniśmy to odczytywać w wymiarze wielkiej troski Chrystusa o człowieka. Bo kiedy przyjdzie do nas Pan Bóg, to przyniesie nam tylko jedno – swoją ogromną miłość. I mamy czuwać po to, aby tego momentu nie przegapić. Chrystus dziś mówi, że ty, człowieku, który tak bardzo pragniesz miłości, tak rozpaczliwie jej poszukujesz, czuwaj, abyś nie przespał tego doświadczenia największej miłości, najpełniejszej miłości, którą może obdarzyć tylko sam Bóg. Jeszcze na koniec możemy zawołać za prorokiem Izajaszem, aby chwycić się mocno Boga. Zbudzić się i chwycić się mocno Boga.
Potrzeba nam dzisiaj tego naprawdę mocnego uchwycania się Boga. Bo jeśli wigilijny wieczór, który już za niecałe 4 tygodnie będziemy przeżywać, będziemy dzielić się opłatkiem, to jeśli z naszymi najbliższymi chcemy podzielić się nie tylko kawałkiem białego chleba, ale naprawdę chcemy podzielić się Bogiem, największą miłością, to musimy się jej naprawdę sami mocno chwycić. Musimy napełnić się mocno tym, czym chcemy obdarować innych.